Święta powinny kojarzyć nam się ze szczęściem, wesołymi rodzinnymi spotkaniami przy choince i wspaniałym czasem. Tymczasem Boże Narodzenie w tym roku nie będzie szczególnie wesołe. Czy czekają nas już ostatnie święta? Od połowy września dwa tysiące dwudziestego obserwujemy w Polsce spory wzrost Polaków, którzy odeszli z tego świata i niestety nie doczekali gwiazdki. Zazwyczaj statystyki od połowy września pokazywały, że odchodziło łącznie około pięćdziesiąt tysięcy Polaków. Teraz jest ich ponad siedemdziesiąt tysięcy, co oznacza, że odchodzi nas coraz więcej. Jest oczywiście tego wiele powodów, ale faktem jest, że te święta nie będą wesołe, a to być może dopiero początek. Wiele osób bardzo mocno się przestraszyło, gdy poinformowano o erupcji wulkanu Etna, którą poprzedziło trzęsienie ziemi. Badacze podają dalej, że choć sytuacja wydaje się spokojniejsza, to aktywność wulkanu dalej jest kontynuowana i nie wiadomo, do czego to doprowadzi. W Polsce zresztą też dzieje się wiele rzeczy, które nie mają wiele wspólnego z wesołymi i wspaniałymi świętami i beztroską zabawą przy wigilijnym stole. Oprócz wspomnianej wcześniej zwiększonej liczbie ludzi, którzy odeszli z tego świata, obserwujemy też natężenie protestów. Na początku mówiono o strajku kobiet. Teraz protestują rolnicy, protestują przedsiębiorcy, protestują osoby walczące o tolerancję i ekologię. Ostatnio też trwają protesty w imię wolności mediów. Oczywiście fakt, że ludzie walczą o swoje prawa, to świetny znak i nie można tego postawić obok rekordu ludzi, którzy odeszli, czy aktywności wulkanu, ale jednak te wszystkie zjawiska mogą mieć swoje jedno wspólne źródło. Od jakiegoś czasu obserwujemy, że wszystko się zmieniło. W tym roku mamy istne trzęsienie ziemi nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Znana ostatnio przypadłość wpływająca na zdrowie ludzi, masowe zamykanie interesów, straty pracy z dnia na dzień. Ta przypadłość zwiększyła też kłótnie między ludźmi. Niektórzy twierdzą, że aktualnie trwa akcja, która ma na celu odbierać nam wolność i sprawić, że staniemy się państwem ludzi, którzy sami oddadzą swoje prawa. Ludzie naskakują jeden na drugiego, obwiniając kogoś za to, że z ich winy odchodzą ludzie, a państwo może zostać zamknięte. Widać coraz więcej różnic. Zresztą dotyczy to nie tylko Polski. Ta znana przypadłość wpływa też na relacje między ludźmi. To sprawia, że dystans i wręcz nienawiść tych ludzi wobec siebie się zwiększa. W tym roku przez znaną przypadłość straciliśmy wiele, nie tylko na relacjach międzyludzkich czy odejściu bliskich, ale straciliśmy wiele przywilejów, które dawniej były czymś normalnym.
Jeszcze niedawno nie można było robić tak zwykłych rzeczy jak pójście do restauracji czy kina. Dziś jest to możliwe, ale coraz więcej jest lokali, które przyjmują tylko pewne osoby. Jest też wiele kontrowersji, jeśli chodzi o prąd. Wiele państw już oficjalnie wydało zalecenia, że niedługo może zabraknąć prądu i stracimy dostęp do jedzenia, pitnej wody, pieniędzy z bankomatów i wielu innych rzeczy. Po prostu cofniemy się o wiele lat. Wiele osób uważa, że powodem tego wszystkiego jest kumulacja i era wodnika. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku miała miejsce koniunkcja Saturna i Jowisza, największa od setek lat. Stało się to w gwiazdozbiorze Wodnika i według wielu mistyków wtedy rozpoczęła się era Wodnika, która powoli zmieni nasz świat. Do tej pory żyliśmy w erze ryb, co znaczy, że punkt barana, który wykonuje pełny obrót co dwa tysiące sześćset lat, aktualnie znajdował się w gwiazdozbiorze ryb, a już dwudziestego pierwszego grudnia przeszedł do gwiazdozbioru Wodnika. Do tej pory żyliśmy w erze ryb i nie przypadkiem to właśnie ryba jest znakiem pierwszych chrześcijan, bowiem era ryb to era chrześcijaństwa, religii monoteistycznych i Boga, którego jednocześnie kochamy, ale boimy się Go, boimy się kary. O nowej tajemniczej erze pisali już Majowie. W dwa tysiące dwunastym roku wiele osób przejmowało się końcem świata, rzekomo zapowiedzianym przez Majów. Jednak faktem jest, że Majowie nigdy nie pisali wprost, że świat ulegnie zniszczeniu. Pisali raczej o nowym początku i nowym świecie. O Majach wspominał na przykład Stephen Hawking, wyjaśniając. Aktor, który grał Kevina w filmie Kevin Sam w Domu ujawnia: byłem satanistą. Film na ten temat obejrzysz klikając w okienko u góry ekranu. Majowie popełnili błąd polegający na podwójnym liczeniu dni, na które przypadały święta, co oznacza, że ich kalendarz nie zakończy się jeszcze przez kolejne osiem lat. Ludzie powinni naprawdę martwić się o rok dwa tysiące dwudziesty. Era Wodnika ma otworzyć nas na nowy świat i już powoli obserwujemy energię tego gwiazdozbioru, bo ta era ma sprawić, że ludzie będą bardziej otwarci, będą chcieli zniszczenia dawnych konserwatywnych wartości i będą pragnęli, by rzeczy takie jak tolerancja, ekologia, prawa zwierząt, możliwość realizowania się bez względu na swoją płeć, empatia i zrozumienie staną się ważne. Jednocześnie, by powstał nowy świat, stary musi upaść, więc to wymaga też wielu mrocznych dni. Czy oznaką tych mrocznych dni jest zwiększone odejście wielu ludzi z tego świata? To dlatego te święta będą przełomowe, bo będą drugimi erę Wodnika. Oczywiście ta energia będzie jeszcze delikatna, dopiero wchodzimy w tą erę i choć już widzimy jej oznaki w postaci strajków, czy nawet tego, że coraz więcej ludzi otwiera się na tolerancję, to wszystko jest jeszcze bardzo delikatne.
Te święta już są inne i już widzimy nowy świat. Jednak jeśli era wodnika będzie postępowała, to kolejne święta mogą być jeszcze bardziej szokujące. Można się pokusić o stwierdzenie, że to drugie święta ery wodnika, a zarazem jedne z ostatnich w takim znanym stylu, lub może nawet ostatnie. To ostatnie święta w świecie, które jeszcze choć trochę przypominają dawne dzieje. Era wodnika odmieni nas całkowicie, przyniesie wiele mroku, ale też światła. Aktor, który grał Kevina w filmie Kevin Sam w Domu ujawnia: byłem satanistą. Film na ten temat obejrzysz, klikając w przypięty komentarz. Credo Mutwa to słynny afrykański Zulu Sangoma, tradycyjny uzdrowiciel z południowej Afryki, który przekazał starożytną wiedzę od swoich przodków i poprzedników, która pomaga zrozumieć starożytną historię. Warto wspomnieć, że Zulu miał osobiste doświadczenie, które potwierdza tę wiedzę, którą mu powiedziano, a ta wiedza obejmuje to, co dziś powszechnie nazywamy ludźmi gadami, a on nazywa Hitauli, którzy władają ziemią. Zulusi twierdzą, że wiele, wiele tysięcy lat temu przybyła z nieba rasa ludzi, którzy byli jak jaszczurki, ludzie, którzy mogli zmieniać kształt wedle własnej woli. Potrafili transformować się w każdą istotę, o jakiej tylko pomyśleli. W swojej pierwotnej formie byli dość podobni do ludzi, ale też się różnili. Byli bardzo wysocy, z długimi ogonami i oczami, które lśniły potężnym blaskiem. Niektórzy z nich mieli dwoje oczu, żółte, jasne oczy. Niektórzy mieli troje oczu, czerwone. Okrągłe oko było na środku czoła. Z czasem te istoty bardzo zbliżyły się do ludzi, a nawet mieli z nimi potomków. Ci potomkowie stworzyli potężną grupę królów i wodzów plemiennych. Szaman opowiada, że w jego plemieniu jest setki historii, w których jaszczurka kobieta przyjmuje tożsamość ludzkiej księżniczki i udaje ją, a potem żeni się z księciem Zulusów. Szaman twierdzi jednak, że ci kosmici wcale nie są przybyszami z odległych światów. Twierdzi, że nie pochodzą z odległej planety, ale w rzeczywistości pochodzą z Ziemi lub gdzieś w pobliżu. Dokładnie wyznaje.